Witajcie moi kochani bardzo serdecznie, ja jestem WiktoruS, a to jest poradnik dotyczący pieniędzy i expa w grze Need for Speed World Online. W grze dostępnych jest pełno różnych samochodów i tras oddanych w ręce graczy. Jednak żeby jeździć coraz to lepszym autem, trzeba najpierw wbić odpowiedni poziom i zdobyć na takie auto pieniądze. Sposobów na levelowanie i zarobek jest naprawdę mnóstwo. Ludzie jeżdżą ze znajomymi, którzy podkładają się im w wyścigach multiplayer, żeby zarobili więcej. Niektórzy biorą udział w pościgach, licząc na jak najlepszy zarobek. Jest jednak lepszy sposób i ja wam go dzisiaj pokażę. Pierwsze co musicie zrobić, to udać się w okolice toru Road dwadzieścia jeden. To jeden z najbardziej wysuniętych na zachód wyścigów w grze, więc łatwo go znaleźć. Gdy będziecie już na miejscu, musicie zacząć wyścig w trybie jednoosobowym. Sprawa jest prosta. Staracie się skończyć wyścig na pierwszej pozycji, odbieracie nagrody i zaczynacie ten wyścig raz jeszcze. I tak do skutku. Wyścig trwa w okolicach sześciu do siedmiu minut, a za ukończenie go na podium otrzymujecie w okolicach dwudziestu dwóch tysięcy expa i dwudziestu pięciu tysięcy gotówki. W porównaniu z innymi znanymi sposobami, to ile i w jakim czasie zarabiamy jest zdecydowanie najlepszą opcją do farmienia gotówki i expa w tej grze. A przynajmniej nie znalazłem jeszcze nic lepszego. Poświęciłem na ten film naprawdę dużo pracy, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawicie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!